Więc dzisiaj, drodzy wierni, prze, prze, przeżywamy uroczystość, która jest, która była najważniejszą po, po zmartwychwstaniu Pańskim uroczystością w Kościele. Gdzieś mniej więcej do czwartego wieku po Chrystusie objawienie Pańskie, moment, w którym Chrystus objawia swoje bóstwo wobec pogan, wobec mędrców, także wobec zgromadzonych uczniów Jana Chrzciciela i tych wszystkich, którzy do Jana Chrzciciela przybywali w momencie chrztu Pańskiego nad rzeką Jordan, a także wobec swoich uczniów, apostołów, tego najściślej, najściślejszego grona w momencie wesela w Kanie Galilejskiej. Uroczystość Objawienia Pańskiego obejmuje te trzy wydarzenia. To jest to święto, które Kościół pierwotnie obchodził, można powiedzieć, zamiast albo jeszcze przed Bożym Narodzeniem. Dopiero z biegiem czasów, gdzieś mniej więcej od wieku czwartego, wtedy kiedy żółwek betlejemski zawędrował do Rzymu, od tego momentu dopiero datuje się obchodzenie Bożego Narodzenia właśnie dwudziestego piątego grudnia. Wcześniej szósty styczeń, ten moment objawienia, objawienia Pańskiego był, był najważniejszym świętem chrześcijańskim. Kościół rzymskokatolicki, Kościół zachodni, największy nacisk kładzie na, na wizytę trzech magów, trzech króli. Słowo królowie jest stosunkowo późnym nabytkiem w tradycji chrześcijańskiej. To słowo pojawiło się gdzieś też w piątym, szóstym, może nawet w siódmym wieku po Chrystusie. Święty Mateusz, ewangelista, używa słowa magoi, magowie. Trzech magów ze wschodu przybyło, a właściwie nie trzech, ale pewni magowie ze wschodu przybyli, szukając nowonarodzonego króla żydowskiego. Magowie, które później to słówko było tłumaczone powszechnie jako mędrcy, ponieważ mag w starożytności był członkiem kasty kapłańskiej religii perskiej, irańskiej, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. To był, to był, to był człowiek, mędrzec, który zajmował się tak naprawdę przede wszystkim mową gwiazd. Tym pismem, który Bóg, no właśnie, naszkicował pewne wydarzenia przyszłe na niebie. Inaczej mówiąc, magowie byli przede wszystkim astronomami i astrologami. Oprócz tego pełnili ważną funkcję, no właśnie, w swojej pogańskiej religii. Czcili święty ogień, pilnowali tego świętego ognia w religii perskiej, ponieważ tam cała religia kręciła się wokół tego niepokalanego, jak to mówili, ognia. I oto, i oto ci mędrcy biegli w czytaniu znaków niebios, wędrują przez dalekie kraje do, do, no właśnie, do Ziemi Świętej, do miasteczka, o którym prawdopodobnie wcześniej nigdy nie słyszeli, do Betlejem Judzkiego. Z Betlejem związane były wielkie historie. Tam narodził się król Dawid, tam król Dawid zaczął królować przez siedem lat nad, nad, nad częścią Judy i Beniamina. Później został królem całego Izraela. Betlejem było, było miastem znanym w historii żydowskiej, natomiast na zewnątrz raczej bardzo słabo.
Tradycja mówi o trzech królach, czy trzech mędrcach, ale święty Mateusz Ewangelista nie mówi, ilu ich było. Kościoły syryjskie do dzisiaj uznają, że było ich dwunastu. Opowieści, które krążą między Syryjczykami, między katolikami w Syrii, czy w kościołach wschodnich, mówią o wielkich, ogromnych karawanach, które szły ze skarbami, ze złotem, kadzidłem, mirrą, ze wszystkim, co wspaniałe, do Jerozolimy. Także król Herod przeraził się, że to wyglądało trochę jak najazd na, na, na Jerozolimę. I dlatego mówią kościoły wschodnie, dlatego był taki grzeczny wobec tych mędrców, bo bał się ich potęgi, ich sławy. Natomiast nie jest powiedziane, w jakiej liczbie, czy w jakiej, w jakiej, z jakim przepychem wędrowali do Jerozolimy. Tradycja zachodnia, lepiej udokumentowana niż tradycje wschodnie, mówi o trzech mędrcach, o trzech królach. Trzech mędrców, których imiona zachowały się w naszej tradycji jako Kacper, Melchior i Baltazar. Te imiona to są imiona babilońskie, perskie, także semickie, czy żydowskie. Melchior to jest imię żydowskie, Kasper czy Kaspar to jest imię perskie, czy Beltazar, Baltazar czy Belteszazar to jest imię wywodzące się z Babilonu. Takie imię nosił też prorok Daniel w Starym Testamencie, kiedy był sługą króla Babilonii. Ci mędrcy, no właśnie, wiedzieli coś bardzo, bardzo ważnego. Doczytali się czegoś w mowie niebios, w mowie natury, które, o, który, o którym reszta świata nie miała pojęcia. Co to może znaczyć, zastanawiali się nasi, nasi doktorowie Kościoła, nasi teologowie. Co to znaczy, że astrologowie, pogańscy kapłani przybyli do, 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 do Dzieciątka Jezus oddać Mu cześć? Przede wszystkim oznacza to, że objawienie pierwotne, pewna wiedza o prawdziwym Bogu, o tym, kim jest, o tym, co zrobił, o tym, jaka jest rola człowieka czy ludzkości w jego wielkim planie, ona nigdy nie zagasła pośród pogańskich ludów. Nigdy do końca nie zagasła. Zmieszała się z różnymi kłamstwami, z jakimiś nadużyci- nadużyciami. Szatan oczywiście wtrącał swoje trzy grosze. Natomiast wiedza o tym, kim jest prawdziwy Bóg i że jest jakiś plan dla ludzkości, nigdy nie zagasła wśród, wśród ludzi. Mówi bardzo stara chrześcijańska legenda, że w mieście Ekbatanie, w mieście magów w Persji, przechowywana była księga anioła Raziela. Taka historia bardzo pobożna, katolicka oczywiście, apokryficzna. To była księga, z której ten anioł uczył Adama wszystkich tajemnic świata. To była ta wiedza wlana, można powiedzieć, w Adama. Adam tą księgę przechowywał nawet jak został wygnany z raju. I resztki tej księgi już bardzo zniszczonej podobno zostały odcyfrowane właśnie przez tych, przez tych trzech mędrców. Dowiedzieli się, że, że będzie znak na niebie. I rzeczywiście znak na niebie się pojawił.
Czym był ten znak? Widzimy i nazywamy gwiazdą magów gwiazdę siedmioramienną. Mówią na przykład święty Augustyn, że znaczyło to, że to musiała być jakaś koniunkcja siedmiu planet, które się pojawiły, ze sobą zlały i wyglądały jakby jedna świecąca gwiazda. I to dało do myślenia magom. Inni mówią, że to była kometa. Inni jeszcze mówią, że to był anioł w postaci gwiazdy, który prowadził trzech, trzech mędrców do, do, do dzieciątka Jezus. I rzeczywiście zgadzałoby się to z, z tym zdaniem świętego Mateusza Ewangelisty, że między Jeruzalem a Betlejem, a w końcu to nie jest tak daleko, gwiazda szła przed nimi i prowadziła ich, aż zatrzymała się w końcu nad pewnym domem. A tam była Maryja, Dzieciątko Jezus i święty Józef. Nie wiemy do końca, czym był ten znak. Wiemy, że ten znak został prawidłowo odczytany. Że nie we wszystkich sercach pogan zagasła ta prawdziwa wiedza, prawdziwa wiara czy tęsknota za Bogiem. I to przede wszystkim Kościół rzymskokatolicki dzisiaj celebruje, tą wiarę pogan. Izajasz, prorok, w swojej księdze mówi wyraźnie. Żydzi tego nie usłyszeli, chociaż było to wyraźnie powiedziane. Weszło w uszy, ale nie doszło do serca. Izajasz powiedział, wejdą do miasta świętego ludy i narody pogańskie. Nie tylko naród wybrany będzie zbawiony, nie tylko naród wybrany będzie miał udział w owocach zbawienia, w tej radości mesjańskiej, ale wszystkie ludy i języki świata. Przyjdą rzesze dromaderów, wielbłądów obładowanych z złotem, z Saby, z Arabii, noszące kadzidło i te wszystkie wonności, legendarne wonności wschodu. I może właśnie z tym proroctwem związana jest ta, ta opowieść o królach, którzy, którzy przybyli z tym wielkim orszakiem do, do Ziemi Świętej. Natomiast co jeszcze można powiedzieć o tych królach? Jest bardzo ciekawa historia związana z Kasparem, z Gasparem, z jednym z tych królów. Imię jest perskie. Mówią pewne źródła historyczne, że na początku, mniej więcej w czasie, kiedy Chrystus rodził się na tej ziemi jako człowiek, Persją, jednym z królestw, powiedzmy indoperskich, na granicy między Persją a Indiami rządził pewien król. Jego imię właśnie, no, nosił imię Gaspar, był królem kapłanem. Znał się na gwiazdach, można powiedzieć, ale także był władcą. Ten król miał być jednym z tych, którzy przybyli do, do Dzieciątka Jezus. I co ciekawe, ten król był jako w, już w podeszłym wieku, miał przyjąć świętego Tomasza Apostoła, kiedy ten szedł do Indii, wędrował i nawracał wszystkie narody po drodze. Gdzieś te świadectwa historyczne z, z, są zachowane o, o tych postaciach. Nie jest to zupełnie, jakby, jakby jak niektórym się zdawało, jakaś legenda. Mamy relikwie trzech króli także w, w katedrze w Kolonii. Są tam relikwie Kacpera, Kacpra, Melchiora, Baltazara. Widziałem sam relikwiarz, natomiast nigdy nie byłem, nigdy nie byłem świadkiem, nie widziałem tych relikwii schowanych w środku. Przybyli poganie do, do króla świata, do króla całego, całego stworzenia i złożyli mu dary. Rozpoznali w, w, w Chrystusie coś więcej niż zwykłego władcę, niż zwykłego człowieka. I to też jest bardzo ciekawe. Nie, nie, nie pasterze z narodu wybranego. Nie, nie kapłani, którzy mieszkali w Jerozolimie kilkanaście kilometrów obok. Nie jacyś prorocy, nie jacyś, na, na jacyś mesjańsko nastawieni jacyś religijni Esseńczycy czy jakieś inne sekty religijne żydowskie, ale właśnie pogańscy magowie z, z, ze wschodu rozpoznali w, Bogu, w Chrystusie coś więcej niż człowieka, rozpoznali w nim także Boga, ponieważ złożyli mu dary, które były składane tylko i wyłącznie Bogu. Złoto dla króla, ale także dla Boga, symbol niezmienności, symbol niezniszczalności, tej trwałości. Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie sceny niebiańskie w średniowieczu czy w starożytności malowane są na złotym tle. Do dzisiaj ikony posiadają złoto, złote tło, bo złoto jest kolorem wieczności, tego, tego co wychodzi poza, poza czas i poza przestrzeń. Ale oprócz złota ofiarowali mu kadzidło. Kadzidło ofiarowane było tylko i wyłącznie Bogu. Nigdy nie używano tego, można powiedzieć, w jakichś świeckich ceremoniach. Zawsze, zawsze składane było Bogu. Kadzidło, symbol modlitw, symbol tej, tej wiary, tej nadziei czy miłości, która wznosi się ku niebu i, i, i dociera do Boga i składa Bogu ofiarę ze własnych, własnego serca tak naprawdę. I mirrę. Mirra, która była związana ściśle nie tylko z, z obrzędami religijnymi, ale także, ale także z procesem balsamowania zwłok. Mirra była zawsze tym jednym z tych składników, który cały Wschód, Egipt, ale nie tylko Egipt, używał do, do zachowywania jak najdłużej ciał swoich zmarłych. Mirra była dana Chrystusowi na pogrzeb. Ci trzej mędrcy wiedzieli coś więcej niż ludzie wokół. Dzięki łasce Bożej, która otworzyła ich serca, dostrzegli w Chrystusie, w małym Chrystusie nie tylko człowieka, ale, ale Boga. Jest to dobra nowina, z którą poszło chrześcijaństwo na wszystkie cztery strony świata. Zdało, można sobie powiedzieć, sprawę z tego, z tego znaczenia hołdu dopiero po, po śmierci i po zmartwychwstaniu Chrystusa. Okazało się, że religia, religia prawdziwego Boga jest religią dla wszystkich narodów, dla wszystkich ludów i dla wszystkich języków. Drodzy wierni, Bóg mówi przez symbole. Bóg kocha się w symbolach. Wszystko to, co pojawia się w ludzkich mitach, w opowieściach, w tych najgłębszych historiach, którymi próbujemy jakoś objąć świat, upleść w tym świecie jakąś opowieść o nim, zrozumieć w jakiś sposób ten świat, Bóg te wszystkie wydarzenia mityczne jakby wkłada w rzeczywistość, w historię. Od wielu stuleci cały starożytny świat, od wielu stuleci przed narodzinami Chrystusa, cały starożytny świat żył jakąś szaloną nadzieją. Szaloną nadzieją na to, na, na, na to, że można wyjść z tego świata, można się z niego uwolnić. Kiedyś już o tym wspominałem. Stąd zrodziły się kulty misteryjne, jakieś takie em, przeczucia śmierci i zmartwychwstania różnych bożków, bóg, bogów, jakichś bogiń, opowieści, legendy. E, wszystko było jakby echem tego wydarzenia, które się, no właśnie, miało miejsce kilkaset lat później. Bóg, moi drodzy wierni, nie mówi za pomocą słów.
Albo nie, inaczej, nie tylko za pomocą słów. Przede wszystkim mową Bożą są konkretne zdarzenia. Wszystko w życiu Chrystusa, wszystko w życiu magów, wszystko w życiu wszelkiej postaci, która pojawiła się w Starym czy w Nowym Testamencie, ma znaczenie symboliczne, było rzeczywistością, ale także było zapowiedzią czy opowieścią o czymś. W tym sensie cały świat jest opowieścią, a my jesteśmy częścią tej opowieści, częścią tej narracji, tej historii. Dlatego Bóg jest Słowem, dlatego Bóg kocha się w Słowie, ale to Słowo stało się ciałem. A zatem jeśli szukamy zrozumienia Boga, jeśli szukamy zrozumienia tego, czy, jakim jest, jaki jest Jego plan dla nas, jaki jest Jego plan dla świata, nie wystarczy pochylić się tylko i wyłącznie nad Pismem Świętym. Nie wystarczy tylko i wyłącznie czytać jakieś święte księgi, ale trzeba szeroko otworzyć oczy i zobaczyć, co zdarza się wokół nas. Mówią filozofowie, ale także teologowie, że nie ma przypadków, są tylko znaki. I to jest stwierdzenie głęboko chrześcijańskie. Nawet to, co dzieje się przypadkiem, poślizgnięcie się na skórce od banana, można powiedzieć, tak już symbolicznie, to, to, to ma swój, swoje znaczenie, swoją część w wielkim planie Bożym. Magowie nie są tylko historią. Ewangelie nie są tylko mitem. Opowieści zachowane ze starych, ze starych czasów, z tych tysiącleci przed wcieleniem Chrystusa, nie są tylko czczymi wymysłami. Jest w nich ziarno prawdy, są w nich prawdziwi ludzie, prawdziwe zdarzenia, wokół których narosły interpretacje, ale których życie i, i, i wydarzenia też były pewnym zapowiedzią i interpretacją. Nauczmy się czytać życie w ten sposób. Nasze życie jest opowieścią, jest opowieścią symboliczną. Można powiedzieć jakimś mitem, który próbuje w jakiś sposób ująć Boga. Każde życie indywidualne jest indywidualną opowieścią o tym, kim jest Pan Bóg i jak działa. Niektórzy uosabiają Jego sprawiedliwość, szczególnie tą karzącą, i idą do piekła. I są opowieścią o tym, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za, za złe karze. Ale niektórych życie jest opowieścią o tym, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza. Dla niektórych to jest opowieść o miłości przebaczającej, o tym pasterzu, który szuka zagubionej owcy. Dla niektórych jest to wielka opowieść o tym, że Bóg jest mądrością, że u korzeni świata jest jakaś tajemnica, głębia, którą można kontemplować, tak jak kontemplowali tą głębię zarówno u korzeni świata, jak u, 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 u gałęzi, szczytów tego świata magowie, patrząc w tajemnicę ziemi i patrząc w tajemnicę, tajemnicę nieba. Każdy z nas objawia jakąś mądrość o Bogu, każdy z nas jest jakąś księgą mówiącą o Bogu, jakimś znakiem i symbolem także dla innych. Wasze życie może być proroctwem albo, albo nauką dla życia innych i nie tylko w taki czysty, moralny sposób, ale także w prawdziwie prorocki, takim jak prorocki sposób, jaki, jakim życie chociażby Izajasza proroka było dla, było dla następnych pokoleń.
Pamiętajmy o tym, jesteśmy częścią czegoś naprawdę wielkiego, czegoś naprawdę wspaniałego. Nasze życie nie jest tylko jakimś zabieganym, jakimś kręceniem się w kółko jakiejś nic nieznaczącej myszki, która nie wie, co zrobić, w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu, położyć się i umrzeć, czy jeszcze trochę się poszarpać. To jest fałsz, to jest kłamstwo. Powtarzam, każde życie każdego człowieka jest opowieścią o Bogu, jest symbolem Boga. Jest, jest drogą, która prowadzi do jakiejś Bożej tajemnicy. Obojętnie, czy to będzie tajemnica gniewu, czy tajemnica miłości. Ale w, zwróćmy uwagę, właśnie w tym kontekście zyskujemy bardzo wiele. Okazuje się, kim tak naprawdę jest człowiek. Człowiek jest, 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 jest książką o Bogu. Książką o Bogu i, i historią o Bogu. I w tym zawiera się godność człowieka, i w tym zawiera się misja człowieka, i w tym zawiera się też w pewnym aspekcie dobra nowina chrześcijaństwa, żeby nam to przywrócić, przywrócić nam tą świadomość. Ile razy patrzymy na magów, miejmy świadomość, wszystko, co się dzieje w tym świecie i każdy naród, każdy lud, każdy, każdy język jest jakimś aspektem, jakimś symbolem, częścią tak jakiegoś symbolu. Wszystko skierowane jest na Boga i Stwórcę. I we wszystkim tego Boga i Stwórcę można rozpoznać. Czy to w piśmie nieba, czy to w piśmie e, ziemi, czy to w Piśmie Świętym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.